No pewnie niektórzy, co oglądają moje filmy, często widzieli, to jest przyrząd do ostrzenia gwintowników. Ale zobaczcie, będzie można ostrzyć frezy. Ale żeby, jak zrobić linię śrubową, żeby wyszło, wyszła linia śrubowa, o, to musi być z tej strony i sobie jeździmy do tarczy. Potrzebna jest do te, potrzebna jest do tego celu obsadka. Jak ta obsadka wygląda? Aha, no ta obsadka jest tu ruchoma. O, tu możemy śrubką zablokować. Ja tu sobie prawdopodobnie zmienię swoją śrubkę. Mam takie śruby wtapiane w plastiku nierdzewne i sobie tu zastosuję. A tu jeszcze jest, zobaczcie, taka tu skala jest, o, skala jest. Można regulować sobie wysokość tej obsadki, o. Tu się wysuwa w tą stronę, a w tą stronę, o, tutaj widać, tu się chowa, o. Regulujemy wysokość. No i odpowiednia tarcza musi być. To jest zamocowane przy ostrzałce na sztywno i wtedy to tak jest. No właśnie, ja to będę musiał dojść, bo ja to kiedyś robiłem. O tak, jakoś tak. O, widzicie? Tylko to poustawiać wszystko i wtedy tak, to jest na stałe. Ta część jest zamocowana na stole i sobie jeździ stół. No tylko właśnie to, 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 to przeszkadzało będzie. Ale to jest wszystko do zrobienia. Tu jest odwrotnie, no to można, wiecie, zaraz. A, zakręcone jest. To jest odwrotnie, bo tu w odwrotną stronę musi jechać frez. Ale to na razie nie będziemy tym się przejmować. No to po prostu to, ten przyrząd, tak zwana obsadka, służy do utworzenia linii śrubowej, przesuwając stołem. To jest zamocowane na sztywno, to jest zamocowane na sztywno do korpusu i wtedy jeszcze reguluje się tylko tymi śrubkami dwoma, jedną i tą drugą na dole i mamy linię śrubową do ostrzenia frezów. Dziękuję.